O nie! Jesteśmy na hardkorze! Jeszcze się rozpadało, na dodatek będę miał całe mokre futro, Hycel!
Weź mi nic nie mów. Nie wiem, jaki ty przycisk kliknąłeś, ale trzeba znaleźć jakieś ślady, trop, cokolwiek, bo tutaj jesteśmy, no, niezbyt bezpieczni, szczególnie, że nie wiemy, gdzie jesteśmy.
Totalnie nie wiemy, gdzie jesteśmy, Hycel, nie wiem, gdzie my powinniśmy iść. Ja chcę do swojego domku kociego. Powinienem już spać.
Szukaj najmniejszych szczegółów, wszystkiego.
Nie wiem, tu są jakieś liście.
Mam! Mam!
Co to jest? Co to? Co masz, Hycel, co to jest?
Tu jest jakiś proch, to jakieś ślady.
Jakieś ślady?
Myślę, że powinniśmy iść tędy. Czuję jakiś zapach.
Co on wywęszył?
Chodźmy tutaj.
Hycel, co to jest? Ja się trochę boję, co owieczko?
Uważaj, żebyś nie wpadł do żadnej dziury. I zbieraj, zbieraj mięso.
Ona też pewnie cała zmokła. A!
To nam się przyda najbardziej.
O, on ją pokonał! Ja cię kręcę.
Słuchaj, tu nie ma czasu na przyjaźnie. Musimy przetrwać.
No dobra, dobra, Hycel, no idę w takim razie. Posłucham się ciebie, nie chcę. Chcę się stąd wydostać tutaj do swojego kociego domku. Jesteśmy na hardkorze.
Niestety, mimo tego, że niezbyt za sobą przepadamy, to musimy współpracować.
No dobra, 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 dobra. Powiedzmy, że tym razem, ponieważ się troszeczkę boję, to będę z tobą współpracował. Okej.
Uważaj na zombiaka!
A, zombie, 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 dobra, dobra, pokonamy go. O, ale dostał! Wow! O nie, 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 jakiś szkielet do mnie strzela, uważaj, uważaj, tam jest creeper.
Dobrze. To ja. <laughs>
A, dobra, ty, nie strasz mnie tak.
Chodź, psocie.
O nie, dobra, dobra, tu jest kolejny, uciekam przed nim. Gonię, gonię cię, Hycel.
Chodź tutaj, dawaj za mną, szybko.
Idę za tobą, co to jest za trop? Gdzie on prowadzi?
O nie, tu jest kanion, uważaj, uważaj!
Gdzie? O, ja cię kręcę, co to jest, co to jest? Rany koty, uderzyłem go, uderzyłem go.
Szkielet.
Od razu się zgasił.
Obejdziemy.
Uważaj, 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 creeper!
Uciekaj! O!
Wow, Hycel, żyjesz? O.
Nic mi nie jest, mam twardą skorupę.
Dobra, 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 dobra. Dobra, zgubiliśmy trop, zgubiliśmy trop. Gdzie on jest?
Spokojnie, ze mną ci to nie grozi.
Dobra, dobra, dobra.
Jest trop.
A może on się już skończył?
Zapraszam.
O nie, dobra, znalazłeś go z powrotem.
Mam świetny węch.
Myślałem, że on do niczego nie prowadzi.
Słuchaj. Uważaj, plecy!
A, co to pająk jakiś? Bije go rybą! A, nie zdążyłem zmienić na miecz.
Plecy!
Dobra, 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 dobra. Hycel.
Creepery!
Wow, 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 wow. Uciekam stąd, uciekam stąd.
Pamiętaj, że to hardcore. Nie możemy się dać pokonać.
Dobra, dobra, dobra.
Uważaj, dziura!
O, przejdę sobie tędy. Dobra, dobra, udało się. O nie, creeper!
O nie, zombiak w zbroi.
A, uwaga, uwaga, uwaga. Ja cię kręcę, jak tu jest strasznie na tym hardkorze.
Uciekaj!
Gonię cię, gonię cię, gonię cię. O, O, dobra, rzuciłem go do wody, to było sprytne.
O,
O, uciekaj, uciekaj.
O nie, skądś znam ten totem.
Ile tu jest stworów?
Skądś znam ten totem.
Nie, o! Muszę zjeść, mam już mało życia. O, dobra, dobra, dobra. Co to jest?
Łap psocie.
Co to jest? O, dobra, dobra, dzięki.
To jest totem Herobrine'a, musimy na niego uważać.
Herobrine? Wow. Nie wiem.
To ten gościu bez oczu.
Brzmi strasznie. Wiesz, kto to jest jakiś Herobrine? Ja nie wiem.
Uważaj, tam są plujące alpaki.
Skąd ty znasz takie legendy? Hycel.
Słuchaj, przeżyłem już swoje, a Herobrine to jest podejrzany gość.
Uważaj, uważaj!
Musimy na niego uważać, a!
Jakie wielkie, jakie wielkie, zmutowane pajęczaki!
On jest gorszy niż te wszystkie moby.
A! O nie, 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 nie. I ten...
Robi się już dzień.
Jestem już cały mokry od tego deszczu. O, Hycel, uważaj! O, dobra.
Nasz trop!
O, ale to bolało, to bolało.
Dobra, zapraszam cię tędy.
Muszę coś podjeść. O, dobra, tu jakieś lamy są. Wow, ja cię kręcę. Dobra, dobra, biegnę, biegnę, Hycel.
Szybko. Nie zwracaj uwagi na moby. Herobrine może się gdzieś tutaj czaić. Zresztą tu jest kolejny totem.
Co to jest za szlak? Tu w ogóle jest jakiś... Ktoś tu jest ukryty. Ktoś jest niewidzialny. Kto to jest? Lama! O nie! Lama została pokonana przez zombie.
Masz, a masz, a masz.
O nie, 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 Hycel. Dobra, weź tą smycz, w sumie ona się przyda. Oszczędziłeś jej cierpień.
Trzeba zbierać wszystko, wszystko nam się tutaj przyda, słuchaj.
Ile ich tu jest? O,
Damy radę, damy radę, damy radę.
dobra, dobra. Pomogę ci, pomogę ci, pomogę ci. O, ile tych zombie.
No, spisałeś się, psocie.
Dobra, nie wiedziałem, że tak potrafię walczyć. Szczerze, to nigdy wcześniej nie używałem miecza. Ja cię kręcę.
I ja cię nauczę.
Rany kocie.
Ale łap jabłuszko.
O, dzięki, dzięki, dzięki. Podjem je sobie teraz.
Zjedzmy, ale musimy oszczędzać.
Wow! Ile ono mi dało serc! Ile ono mi dało serc? Kocham te jabłuszka. Są przepyszne.
Mam trop.
Jakieś karmelizowane, przepyszne są te jabłka. Chyba z piekarnika.
Słuchaj, to są enchantowane jabłka.
Aha, moja babka jak robiła kiedyś jabłecznik, to podobnie bardzo smakował, wiesz?
Daj spokój z tą twoją babką.
No, słuchaj, ona mi pomagała mi raz budować stajnię, znaczy pomagała, strasznie mi przeszkadzała, jak ciebie nie było, byłeś na urlopie, głuptasie.
Nie byłem na urlopie, tylko czekałem na ciebie w domu. Wszystko słyszałem i nie wiem, kogo miałem bardziej dosyć. Ciebie czy twojej babki.
Aha, no dobra, dobra, no ona jest trochę taka wnerwiająca, ja wiem, ale dobra, to nieważne. Jest też przy okazji bardzo śmieszna.
Kolejny totem.
Te totemy są przerażające, Hycel.
Słuchaj, mam łódkę, przepłyniemy to. Ktoś ewidentnie nie chciał, żebyśmy szli za tym tropem.
One są jakieś z piekła. No, mam siadać?
Wskakuj.
Dobra, wsiadłem, płyń. O, ale głęboko. Ja cię.
U nas nie ma takich rzeczy, jest tylko wyschnięta rzeka w mieście.
Słuchaj, dlatego wiem, że jesteśmy z daleka od domu.
Naprawdę jesteśmy gdzieś... Co to jest? Bagna? Bo...
Nie, łódka coraz gorzej płynie przez tą gęstą wodę od tego bagna.
O jacie, jak tu wolno się płynie, jak tu jest gęsto.
Schodzimy.
Dobra, dobra. O, wysiadam.
Bierz łódkę.
Dobra, weź ją, weź ją. Na pewno może nam się jeszcze przydać.
Nie wiadomo, kto tu mieszka. I miej oczy dookoła głowy. Herobrine może gdzieś tutaj być.
Hycel, powiem ci jedno. Jedno jest pewne. Ktoś na pewno się tu czai, bo ten szlak wygląda mega podejrzanie. Bardzo to podejrzanie wygląda i te totemy. Widziałeś takie rzeczy?
Zbieraj jedzenie.
Dobra, dobra, dobra. Nie.
Mniej gadania, więcej roboty.
Nie mam serca, nie mam serca. Nie tym razem. Może później się odważę. Nie mam serca ich zabijać. Nie chcę ich.
To będziesz suwał trawę.
No dobra, wolę jeść trawę.
Kolejny totem.
Tylko ja cię... Te totemy, ten jest jakiś... Nie, jest taki sam jak wszystkie. O ja cię kręcę.
Uważaj pod nogi, mogą ci się kryć tutaj jakieś pułapki Herobrine'a.
Myślisz, że jest tutaj jakieś TNT?
Oj, nie tylko TNT on można podstawić pod nogi.
Dobra, dobra, dobra. Idę przy tobie. Powiedzmy, że ufam ci, że wiesz co robić, Hycel. Mam nadzieję, że...
Niestety muszę też dbać o ciebie, bo jesteś jedyną osobą, a raczej kotem, który może mi tu pomóc.
No nie wiem. Chyba tylko ten...
Ale jak wrócimy do miasta, nie jesteśmy już przyjaciółmi.
Dobra, stoi. A! Trzyma. Przepraszam, przepraszam, przepraszam.
Słuchaj!
Chciałem sprawdzić, jak miecz działa.
Wioska.
Co to jest?
Musimy iść bardzo cicho.
Hycel, tu mieszkają jacyś ludzie i ten szlak prowadzi właśnie chyba do tej wioski.
Dlatego uważaj i bądź bardzo cicho.
Dobra. Dobra, dobra. Myślisz, że oni są przyjaźni? Te totemy?
Oni może tak, ale osoba, która poprowadziła ten szlak, niekoniecznie.
Mówisz, że te totemy są jakieś złe? One są z Netheru?
Nie. To są totemy Herobrine'a, który mógł stawiać ten szlak.
Ja, Herobrine, nie chciałbym spotkać tego gościa na hardkorze.
On wie wszystko, jeżeli faktycznie istnieje, to wie nawet, co teraz robimy.
Ja... Czyli wierzę, że idziemy teraz tym jego szlakiem? Jezu, oby to nie był jego rany kocie.
Damy radę, spokojnie. Póki jesteśmy we dwóch, nic nam nie grozi.
Dobra, dobra.
Najważniejsze to nie rozdzielać się.
Wieśniaku, wieśniaku, jesteśmy tutaj pokojowi.
Dzień dobry. On chyba ma nas gdzieś.
Dzień dobry. Dobra, poszedł sobie. Okej. Okay. Jakie świetliki tutaj są. Latają w ten deszcz. Chowajcie się.
Te ślady prowadzą prosto do tego domu.
Wow. Dobra, nie wiem.
Dookoła niego?
Co tu jest?
Nie, ten szlak się urywa. Dom to jest po prostu meta tego szlaku.
Ej. Myślisz, że to nie jest pułapka? Hycel, czekaj. Zastanów się. To nie jest pułapka?
Wejdę pierwszy.
Dobra, ja stoję, osłaniam cię.
Jest skrzynia.
Co tam jest?
Wejdź, jest tu bezpiecznie.
Czekaj, czekaj, dobra, dobra, zamknę drzwi za nami. No, tu chociaż nie pada.
Nie ma tutaj, ktoś sobie robił żarty.
Czekaj, co jest w tej skrzyni? Czerwony dywan? Trzy czerwone dywany. Kto trzyma w skrzyni trzy czerwone dywany?
Czerwony dywan, czerwony dywan. Rozwalaj dywan!
Dywan? Wow, co to?
Mówiłem.
Co to jest? Skrzynia? Co to jest? Hycel.
Nie, to jest włas.
Włas?
Nie ma drabiny, uważaj.
Wow, co tam jest? Chwila. Ej, moja luneta pokazuje mi, że tam jest woda na dole.
To wskakujesz pierwszy.
Hycel, no, naprawdę mam tam skoczyć? Myślisz, że nie utopię się?
Skocz pierwszy i czekaj tam na mnie. Dasz radę.
Dobra. Mam nadzieję, że tam nie ma jakiegoś głębokiego jeziora. Okej.
I jak ty zginiesz, to ja po prostu powiem miastu, że byłeś bardzo dzielny.
Dobra. A masz! Ja! Co to jest? Gdzie ja jestem?
I jak przeżyłeś?
Co, gdzie ja jestem? Co to? Ktoś...
Halo!
Hej, halo, halo, chyba jest bezpiecznie, Hycel. Chyba jest bezpiecznie, możesz skakać.
Czekaj tam na mnie, bo lecę, odejdź.
Dobra, dobra, dobra. Pokaż. Ja ci kręcę, Hycel.
Wcale się nie bałem.
Słuchaj, uważaj.
Tu jest pełno jaj.
Coś złożyło tutaj jakieś jaja. Trzeba być cicho, nie wiem.
Herobrine nie składa jaj.
Tam są jakieś drzwi. Co tam jest, creeper?
Zbieraj wszystko, zbieraj wszystko, zbieraj te pochodnie.
Uważaj, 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 uważaj. A, dobra.
Zbieraj pochodnie, zbieraj wszystko.
Dobra.
To może nam się przydać.
Dobra, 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 wezmę w takim razie mówić, że one są przydatne, to...
Nie ma tu przycisku, może trzeba rozwalić jajo.
Nie wiem, nie wiem.
Nie.
Nie, nic może tych jaj. Ej, Hycel, Hycel.
Słuchaj, postawimy tu świeczkę tutaj.
Hycel, o!
Cicho, cicho.
Co, gdzie my jesteśmy, Hycel?
Ktoś tu ewidentnie mieszka.
O, dobra, to nie był creeper, to był obraz, na całe szczęście. Kto tu mieszka, Hycel? Co to jest za domek?
Za tobą.
O Jezu, oj, rany kocie.
Zamknij drzwi, zamknij drzwi, nie możemy zostawić po sobie śladu.
Dobra, dobra, dobra.
To było przerażające, wystraszyłem się tego.
Różowa sypialnia?
Gdzie my jesteśmy, Hycel? Szczerze, to jest tutaj bardzo przytulnie. Boże.
To na pewno nie jest dom Herobrine'a. Za tym czai się coś gorszego.
Hycel. <laughs>
Sprawdź tutaj, a ja sprawdzę inne drzwi. Musimy się rozdzielić.
Dobra, dobra, dobra. Sprawdzę, co tutaj jest. Chwila, jakieś piecyki. W piecykach jest ziarno? Hycel. Ktoś tutaj przypala ziarno. W tej skrzyni też są same ziarna. Nie wiem, wezmę sobie przy okazji, może zabiorę kilka. 9 sobie wziąłem, dobra, dobra.
Szybko, szybko, coś słyszałem! Szybko do mnie, kocie psocie!
Dobra, dobra, już biegnę, wracam, wracam, wracam.
Szybko, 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 zamykaj drzwi, zamykaj, szybko, zamykaj.
O, tutaj jesteś, tutaj jesteś. Zamykam, zamykam.
Cicho, musimy być cicho.
A co tu robi ta pochodnia, która właśnie była na ścianie?
O, co?
Dość ciekawy temat.
Hycel, co to jest?
Jeszcze jedna pochodnia.
To.
Cicho, cicho.
Smoku, czy ty widziałeś tutaj może jakichś gości? W końcu kogoś się tutaj spodziewam.
Hycel, czy...
Może tutaj?
Hycel, czy to jest ten Herobrine? Powiedz mi.
No co ty, głąbie, to nie jest Herobrine, ale nie powinno nas tutaj być. Musimy znaleźć jakąś drogę ucieczki, słuchaj.
Nie wiem, którędy.
Tutaj, nie.
Boję się, Hycel, boję się, Hycel.
Tu w kibelku.
To pewnie ten Herobrine.
Widać mnie?
No, nie wiem.
Nie, jaki Herobrine? Przestań bredzić, cicho bądź. To nie Herobrine, to jakiś inny dziwny koleś. Musimy znaleźć wyjście i mówimy cicho.
Może teraz wybiegnie.
Coś tutaj wali. To tu tak śmierdzi.
To od ciebie.
O nie, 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 chyba mnie czuje. Nie, dzisiaj nie myłem pach.
Musimy uciekać, musimy uciekać, tylko jak? Jakieś wyjście.
Hycel, Hycel, nie wiem, ale powinniśmy uciekać.
To chyba zdechła ryba.
Ej, tu...
Hycel, boję się.
Co? Słuchaj, słuchaj. Chodź, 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 tutaj jest tunel, szybko,
O! Cześć!
A, to on!
szybko.
Spodziewałem się was!
Szybko. Za mną.
Dobra, dobra, uciekam.
Hej, hej, gdzie lecicie? Prrr.
Musimy dać radę, to jest jakiś bardzo długi tunel.
Gdzie lecicie?
Hycel, kto to był? Ja nie wiem, co to było.
I jakiś świr.
Mam dla was chleba,
Hycel.
Nie patrz.
troszkę chleba, suchy chleb, suchy chleb.
Nie patrz na niego, łap bańkę powietrza.
To co powietrze, Hycel?
Damy radę.
Jeden bąbelek mi został.
Damy radę. Zamykaj za sobą.
Co to? Gdzie my jesteśmy, Hycel? Co to jest?
Jakieś gniazdo?
Ile tu jest jajek? Co to?
Cicho.
Wow, wow.
Witajcie w moim gnieździe, przywoływacze.
Ja go pokonam jak coś.
Kim jesteś?
Wow!
Co tu robisz? I gdzie my jesteśmy?
Kim jestem? Golemie, powiedz, kim ja jestem. Oni nie wiedzą, kim ja jestem. Głupki jakieś. Słuchaj, Golem, czy oni są jacyś niepoważni? Nie wiedzą, kto jest królem tego świata? Kto jest najbardziej rozpoznawalną gwiazdą tego świata?
Królem?
Hycel, Hycel, kim on jest?
Jak wy możecie tego nie wiedzieć?
Co on gada? To jakiś świr?
Nie wiem, kim jest, ale ja go załatwię.
Jakiś gołąb?
Tylko wyciśnijmy z niego wszystkie informacje.
Ja cię kręcę, on tam miał pełno ziarna w tym swoim domku, to jest gołąb. Ty jesteś...
No co ty, bystrzaku?
Powiedz mi, ty jesteś przywódcą tego miasta?
Tego miasta? Wydaje mi się, że jednak czegoś więcej niż tego miasta.
Odejdź.
Może pogadacie z Golemem, chociaż chyba
Hycel...
Słuchaj, jak stąd wyjść?
nie znacie jego języka.
Mów, jak stąd wyjść, albo cię pokonam.
Chcecie stąd wyjść? Haha, zabawne.
Hycel, a!
Czemu nie mogę go uderzyć?
Co się stało, Hycel? Czemu nie zadało mu żadnych obrażeń? Ten ptak jest jakiś...
Słuchaj, nie wiem.
Andrzej, Andrzej, słuchajcie, może wytłumaczycie tym panom, dlaczego nie można mnie uderzyć?
Andrzej? To jakiś świr.
Oni chyba nie wiedzą.
Co?
Słuchaj, jedyne czego od ciebie chcemy, to żebyś nam powiedział, jak się wydostać z tego miasta, ogólnie z tego świata i kim ty do diaska jesteś.
Tak, co to za gołąb? Co to za gniazdo?
Ojejku.
Jakie ma skrzydła?
Śliniące, co? Fajne, nie? <laughs>
Powiedz nam, jak się stąd wydostać. Chcemy się wydostać do swojego
Kim jesteś i jak
Powiem wam tak.
świata.
stąd się wydostać?
Kim jesteś?
Mów!
Głuptaski, głuptaski, cicho. Słuchajcie mnie. Dopiero tu przyszliście, za pomocą moich poszlak, a wy już chcecie się od razu wydostać? No, ja chyba sobie jednak z trawą pogadam.
Za pomocą twoich poszlak?
To chwila! Czyli ten szlak z Redstone'a to była twoja sprawka?
A nie Herobrine'a?
Hycel! Hycel, mówiłem ci, to może być ten Herobrine. Uważajmy.
Herobrine'a? Nie no, Herobrine'a, spójrzcie na mnie.
No co ty, to jest gołąb.
Jestem gołębiem. Jakim Herobrine'em? Oszaleliście?
Coś mi tu śmierdzi, wyciśniemy z niego wszystkie informacje, co tylko wie i zwiewamy stąd.
Mam miecz.
Co musimy zrobić, żeby się stąd wydostać?
Mów nam, proszę.
No tak w sumie to dałem wam pewne zadanie, aczkolwiek myślę, że... No jednak mnie skrzydła świerzbią, więc chyba się jednak przelecę.
O, jak on poleciał, Hycel!
Poleciał gdzieś wariat, no zwariował.
Ja ci kręcę, bo on potrafi latać. Hycel, Hycel!
Słuchaj, kocie, słuchaj, słuchaj.
Kto to jest? Hycel.
On na pewno coś wie, na pewno. Robimy wszystko, co nam każe, udajemy miłych, a później stąd zwiewamy.
Aha.
Tylko wszystko musi nam powiedzieć.
Hycel, Hycel, myślisz, że on wie, jak naprawdę wrócić do naszego świata? Myślisz, że możemy mu zaufać? Hycel.
Myślę, że maczał w tym swoje gołębie łapki.
Hycel, ja naprawdę się go trochę boję.
No ale dobra.
Nie łapki, tylko piórka. Gołębie mają piórka, głupta się.
Słuchaj, cicho bądź, ja to załatwię, a ty się słuchaj mnie, a na pewno przeżyjesz.
A!
To jest hardcore, pamiętaj, hardcore, nie możemy zginąć.
Dobra! Dobra! Dobra, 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 dobra.
La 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 la
Gdzie on jest?
Gołębiu, gdzie jesteś?
la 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 la
Słuchaj,
Chodź, poszukajmy go.
la.
halo!
O, jest tutaj. Co robiłeś?
Słuchaj,
Co robiłeś? Gdzie on był?
co mamy zrobić, żebyś nam powiedział, jak się stąd wydostać?
Tak, powiedz nam.
No, może ja sobie jednak zupę zjem zamiast z wami gadać.
O, ale on mnie wyprowadza z równowagi.
Ale on jest. Ja też.
Słuchaj,
Myślicie, że będzie tak prosto, żeby wyciągnąć ze mnie jakieś informacje? No nie wiem.
Jak go uszczęśliwić? Co mu zrobić? Ja cię kręcę, Hycel.
słuchaj, zrobimy co tylko chcesz, powiedz nam tylko co.
Nie wiem.
Golem, myślisz, że im powiedzieć? Oni są jacyś niepoważni. Wystarczy na nich spojrzeć.
Pomachał głową, pomachał głową.
Tak, chyba...
Jeden śmierdzi psem, drugi rybą. Co tu zrobić? Mówić im?
O nie! O nie, nie, nie.
Ode mnie nigdy nie śmierdzi rybą.
Przepraszam, Hycel, to może ode mnie, ja strasznie dużo tych rybek wcinam.
Od ciebie daję jakimiś kanałami w ogóle, byś się umył w końcu.
<laughs>
Co mamy zrobić, gołębiu? Mów, proszę, błagam, zrobimy wszystko, wytłumacz nam.
To może na początku tak. Kot, psot, pierwsze co zrobisz, wskoczysz do wody i się umyjesz. Jak wrócisz, to może zacznę lekko gadać.
Skąd?
Tutaj jest woda,
Chwila,
Umyj się.
zapraszam.
chwila.
To raz, dwa, trzy. Czekaj, ja mam wiadro wody, mam wiadro wody, patrz.
Dobra, robię to. Dobra.
Chodź, masz, wykąp się.
Dobra, dobra, dobra.
Masz, trzymaj.
Ale Hycel, Hycel, coś mi się nie zgadza. Skąd?
Patrz, mam drugie wiadro wody.
Skąd? Dobra, Hycel, Hycel,
<laughs>
Dobrze, Hycel, podoba mi się.
Hycel, Hycel, słuchaj.
Chyba z tobą mogę gadać.
To mów, co musimy zrobić?
Hycel, słuchaj. O nie, dobra. Hycel.
No dobra.
Kocie, cicho!
Skoro kot już nie śmierdzi, ale kocie, cofnij się jeszcze dwa kroki, bo nadal trochę śmierdzisz. Dobra, Hycel.
No, o nie, on mnie obraża.
No, mogę coś ci powiedzieć, ale powiedz mi najpierw, czy lubisz może zupę grzybową?
Uwielbiam, szczególnie z tych czerwonych grzybów od babci kota Psota. <laughs>
Ojej, ej, o, nie mów tak, Hycel, skąd
Trzymaj.
O, dziękuję.
wiedziałeś w ogóle, że ona mi dała taką zupę?
Czemu ty podsłuchujesz?
A, dobra, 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 dobra.
Zły kot!
Ej, kocie, kocie.
Nie bijcie mnie! O, dobra, dobra. Uff. Hycel, skąd on w ogóle znał moje imię?
Kocie.
Chwila.
Ty, faktycznie on moje też zna.
O.
Dobra, mów, mów.
Ależ wy głupi jesteście. Przed chwilą do siebie mówiliście po imieniu. Jak mam nie znać waszych imion?
Aha!
Ach.
No tak.
Dobra, wydawało mi się, że może być z nim coś nie tak, że wie coś więcej. Szczególnie, że ten szlak, ale dobra, Hycel, dobra.
Jak mamy do ciebie się odzywać? Mów, jak cię zwą?
Możecie do mnie mówić królu. Możecie do mnie mówić panie gołębiu. Jak wolicie? Chyba możecie mówić jednak panie gołębiu.
Dobrze, panie Gołębiu, co musimy zrobić, żebyś nam udzielił jakiejś wskazówki, jak mamy wrócić do naszego kochanego miasta?
No dobra, skoro już tutaj jesteśmy i widzieliście, gdzie mieszkam, no jednak nie da się tego ukryć, że jest to ukryta baza, prawda?
No tak, ale ja ją znalazłem.
Także
<laughs>
No, nieźle ją wytropił, ale była naprawdę nieźle ukryta, to ci przyznamy, gołębiu. Masz talent.
gratuluję, Hyclu. Proponuję wam się śpieszyć z tym wyciskaniem ze mnie informacji, bo chyba się powoli ściemnia.
A ty...
No to mów, co mamy zrobić, żebyś nam powiedział?
Tak, co mamy zrobić? Powiedz nam, dobry gołębiu.
Dobra, Hycel. 4 przysiady. No dawaj. Raz.
Hycel, rób. 1, 2, 3,
No, jeden przysiad, no.
3, 4.
4. A zrobił. Ja cię kręcę, jak się spocił przy tym.
Dobra. Dobra, Hycel. To mówię. Chodźcie tutaj, za mną.
A Hycel, powie nam?
Ciekawe, co wymyśli.
Myślisz,
Wracamy do gniazda. To jest jednak moje najprzytulniejsze miejsce.
śpisz tutaj?
Także...
To jest twoja chata?
To są twoje jaja?
No może nie moje, bo jestem facetem, ale jakbyście zdeptali jedno, to nie martwcie się, ta gołębica i tak mi się nie podobała.
<laughs>
Także, dobra, przejdźmy do kwestii, którą chcecie tak bardzo poruszyć.
No mów.
Jak się stąd wydostać, gołębiu? Jak się stąd wydostać?
Co tu zrobić?
Przypominam ci, tak. O!
Chowajmy się, chowajmy się tutaj, tutaj, szybko, bo nas
Co tu zrobić?
Golem, golem, golem!
pokonają.
Broń nas! Dobra, chowamy się. Wskakuję tu. Dobrze.
Ale długi ten tunel.
Jak to znowu? Hycel.
Dobra.
A ja cię kręcę, co to jest za kanał? Jakiś z prysznica.
Dobra, mów, mów. Co mamy zrobić?
Dobra.
Tak, tu jest bezpiecznie.
Skoro jesteście w moim domu, ukrytym domu, to ja mam dla was pewną propozycję.
Ale ukryty.
Skoro tak bardzo lubicie się dowłamywać do czyichś bunkrów, do czyichś chatek, które w zasadzie no, nie chciały być odszukane, mimo że dałem wam poszlaki, to może wy zrobicie taką ukrytą bazę, którą ja miałbym znaleźć, a ten, który zrobi lepszą, dostanie ode mnie pewne informacje. Co wy na to?
Jestem znakomity w rywalizacji. A możemy chociaż jakieś bloki od ciebie, bo widziałem w twojej łapce, że miałeś kilka fajnych.
Ja jestem świetny w budowaniu.
No.
Hycel, nie masz szans ze mną.
Ta w budowaniu, <laughs> chyba kuwety.
<laughs> To zadanie będzie dla mnie łatwe. Jakieś bloki nam dasz? Możemy sobie coś wybrać? O.
Podoba mi się wasza pewność siebie. To, że oboje myślicie, że jeden drugi od drugiego jest lepszy, to nawet sprawia, że chętnie zobaczę efekty waszej pracy. Tak, myślę, że wam pomogę. Mam pewne bloki, którymi mógłbym wam posłużyć. To może sami powiedzcie, czego byście potrzebowali.
Ja chcę na pewno redstone, lepki tłok i jakieś mega straszne drewno. Najlepiej cały stack.
Dobra.
Dobra, a ja wezmę to samo co Hycel, tylko to drewno zamień mi na Niebieski dywan. Albo nie, zielony dywan, zielony dywan.
Dywan? Oszalałeś?
Albo liście, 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 niech będą, niech będzie coś zielonego, a liście są świetne do schronu, tak, tak, tak.
Ja nie mogę, jeszcze gorzej.
Będzie wyglądało jak jakieś krzaki, a to będzie świetny schron, ale zresztą, czemu ja się wygaduję?
Co on robi? Dobra, moja baza będzie na pewno o wiele lepsza niż twoja.
Okej.
Nie, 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 Hycel, moja będzie, ja się wydostanę z tego świata. <laughs>
No, zobaczymy niebawem.
To prawda, jestem tutaj królem, ale nadal mam gołębi móżdżek. To może zapiszecie mi na tablicy, co wy tak naprawdę chcecie, bo ja już nie pamiętam.
Co ty gadasz, gołębiu?
<laughs> Jak ten kot nawet nie potrafi pisać.
Była... Ja nie potrafię.
Dobra, naradzimy się i damy ci znać. I widzimy się na budowaniu.
Dobrze.
Ciekawe, czy to w ogóle znajdziesz. <laughs>